Tym razem sprawdzimy zużycie energii w Porsche Taycan G T S Sport Turismo z baterią dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte kilowatogodziny i mocą pięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Najpierw pokonamy około dziesięć kilometrów w warunkach miejskich, a po pokonaniu tego dystansu sprawdzimy, jaki jest wynik. Pokonaliśmy już dziesięć kilometrów po mieście, więc sprawdźmy, jakie jest średnie zużycie energii. Wyszło około dziewiętnaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów. A teraz pokonamy dziesięć kilometrów drogami podmiejskimi przy prędkości od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę. Po pokonaniu tego dystansu sprawdzimy, jakie jest średnie zużycie energii. Pogoda jak w kalejdoskopie, ale sprawdźmy, jakie wyszło zużycie energii po dziesięciu kilometrach. Wyszło dwadzieścia cztery i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Na koniec sprawdźmy zużycie energii na drodze ekspresowej przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Pokonamy dziesięć kilometrów, a potem sprawdzimy wynik.
I po dziesięciu kilometrach drogą ekspresową przy prędkości około stu dwudziestu kilometrów na godzinę średnie zużycie energii wyniosło dwadzieścia cztery i siedem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. A na koniec sprawdźmy jeszcze sobie przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę. Dziękuję za dotrwanie do końca, za obejrzenie mojego filmu i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.